Osoby o słabym sercu może powinny pominąć dzisiejszy materiał, jako że zliczamy bossów z gier komputerowych, którzy sprawili, że przeszły nas ciarki po plecach, a nasze serca zaczęły bić znacznie szybciej. W ramach tej listy sięgamy w ciemne zakamarki gier komputerowych, by znaleźć designy lub pomysły bossów tak odrażające czy straszne, że ciężko nie poczuć się nieswojo, stawiając im czoła. Witajcie na liście dziewięciu najbardziej przerażających bossów w historii gier komputerowych. Starałem się też pominąć obsadzanie listy paroma bossami z tej samej serii gier, jako że pewnie całą listę można by zbudować na podstawie chociażby samej serii Resident Evil, jako że sporo tam przerażających pomysłów na walki z bossami. Numer dziewięć. Omega Flowey z Undertale. Listę zaczynamy z tej zdziebko łagodniejszej strony. Niemniej jednak jest to jedna z bardziej szokujących pozycji na tej liście. Całą grę spędzamy budując przyjaźnie, wygłupiając się i raczej spędzając dobrze czas w środowisku, które straszne nie jest w żadnym stopniu. Gdy jednak dotrzemy do finału neutralnej ścieżki, powita nas ten przystojniak. Jego design opiera się na różnych stokowych obrazkach zszytych razem w Photoshopie, przez co wygląda dosyć niepokojąco, a już na pewno jak nic innego w tej grze. Dodajmy do tego jego śmiech z początku walki, monitor, który wyświetla niepokojące rzeczy na jego czole i fakt, że ten boss ma autentyczną zdolność do skraszowania naszej gry i zmieniania poszczególnych rzeczy w niej, jak nazwę pliku czy całe intro. I mamy co najmniej niepokojące starcie na naszych rękach. Numer osiem. The Sorrow z trzeciego Metal Gear Solida. The Sorrow to paranormalne zjawisko, które ciężko wytłumaczyć. Nasz bohater Snake pada jego ofiarą po skoku z wodospadu, co prawie kosztowało go jego życie. Większość tej walki raczej przepełnia melancholia bardziej niż strach czy zaniepokojenie. Sorrow przywołuje duchy każdej osoby, którą zabiłeś, zamiast uniknięcia walki czy użycia niezabójczych metod eliminacji w grze, co szybko zamieni się w prawdziwe piekło, jeżeli nie szanowałeś życia swoich wrogów. Cała walka odbywa się w tym fizycznie niemożliwym, niekończącym się korycie rzeki. I nieważne co zrobimy, kończy się dosyć nagle i w jakże przerażający sposób. Tak, to jest prawdziwy i nieunikniony koniec gry. Oczywiście musimy jakoś przechytrzyć śmierć, ale może lepiej, żeby niektóre tajemnice pozostały tajemnicami. Całą atmosferą walki i w szczególności zakończeniem The Sorrow wywalczył sobie ósme miejsce na tej liście.
Numer siedem. Gigas, Earthbound. Kolejna pozycja na liście, która zaczyna się bardzo niewinnie. Jako grupa dzieciaków zwiedzamy świat, walcząc przy tym z hipisami oraz abstrakcyjnymi obrazami i innymi takimi śmiesznymi rzeczami. A pod koniec gra zaoferuje nam niezłą traumę, szczególnie jeżeli zagraliście w nią jako dzieciak. Ta gra była główną inspiracją dla twórcy Undertale, więc podobieństwo w tym aspekcie to nic dziwnego. Jednak Gigas jest na całkiem innym poziomie niż Flowey. Aby się do niego dostać, musimy przejść przez ten dziwny labirynt mechanicznych flaków, po czym przywita nas ten niepokojący widok. Gdy walka faktycznie się zacznie, okaże się, że postać tego pradawnego koszmaru jest tak niewyobrażalna dla naszych bohaterów, że nie możemy zobaczyć jego prawdziwej formy, ani nawet zrozumieć jego ataku. Całej walce towarzyszy niepokojąca muzyka i lawina ataków, które znokautują całe nasze party, zostawiając tylko głównego bohatera w walce sam na sam z tym czymś. Numer sześć. Panzermorder z Call of Duty World War Two Zombies. Gdy już myślałeś, że Call of Duty Zombies wypaliło się z pomysłów na odzianie cię w gęsią skórkę, pojawiło się to monstrum z CoDa World War Two, złożony w całości z ludzkiego mięsa, kości, metalu i nienawiści do ciebie. Golem ten przetestuje umiejętności całej twojej ekipy znajomych i ciebie w ostatniej walce tego trybu. W trakcie walki zalecam nie myśleć zbyt długo nad jego przerażającym designem prosto z piekła, tylko ładować w niego ile fabryka dała, zanim rozsmaruje cię na miazgę pod masą trupów, które budują jego masywne ciało. Postaraj się nie zostać kolejnym klockiem w tym bioniklu jakiegoś nekromanty. Na piątej pozycji mamy Pixiego z gry Manhunt. Manhunt to gra, która ma bardzo mały rozgłos, mimo tego, że wyprodukował ją Rockstar Games. Jednak przynajmniej ta walka na niego zasługuje, jako że jest jedną ze straszniejszych rzeczy, jakie widziałem w grach. Zaczyna się ona od tego, że przemierzamy kompletnie cichy korytarz, po tym jak ledwo uciekliśmy z windy przed maniakiem z piłą motorową i nagle znikąd bezbronni musimy używać cieni, by się schować przed tym monstrum ze świńską skórą na mordzie i bronić się, atakując kawałkami szyb z ciemności. Klimatowi walki pomaga to, że nie mamy tutaj żadnego soundtracku. Jedyne co będziemy słyszeć to świńskie ryki i pracowanie silnika piły spalinowej gdzieś w sercu tego opustoszałego kompleksu apartamentów. Jeżeli do tej pory podobał Ci się filmik, to przemyśl rzucenie paru złotych w moją stronę na moim Patronite. Link do niego znajdziesz w opisie. Wielkie dzięki wszystkim, którzy mnie wspierają. Numer cztery. Ludwig the Accursed z Bloodborne. Dark Souls i Bloodborne mają masę bossów z potencjałem bycia paliwem napędzającym nasze koszmary nocne. Jednak rzadko o tym się myśli, gdyż jesteśmy zbyt zajęci obskakiwaniem od nich szybkiego łomotu. Ludwig to jeden z najlepszych boss fightów w tej serii gier i zdecydowanie najstraszniejsza kreatura, jaką spotkamy w tym uniwersum.
Koniopodobny stwór, którym stał się rycerz Ludwik, szarżuje na nas niczym bestia z naszych najgorszych koszmarów, ryczy jak oszalałe zwierzę i na pewno będzie źródłem niejednej naszej śmierci. Jego design jest przerażający, walczymy z nim w sali wypełnionej po kostki krwią jego ofiar, a utwór, który mu towarzyszy, zawiera pełno złowrogich przyśpiewów i zwiastujących złe rzeczy dźwięków. Gdy zbijemy go do połowy życia, to kreatura sięga po swój miecz, nagle jej dziki wzrok wypełnia chłodne skupienie, staje na dwóch nogach i walczy z nami w zupełnie ludzki sposób, mimo swojego zdeformowanego ciała. Cała walka pewnie byłaby dużo bardziej przerażająca, gdyby nie fakt, że walczenie z Ludwigiem wypierdziela hype poza skalę, a adrenalina, która nas przy nim przepełni, rozwieje jakikolwiek ślad przerażenia. Co nie zmienia faktu, że Ludwik to na papierze jeden z bardziej odrażających i przerażających bossów w grach komputerowych. Na miejscu trzecim mamy Nemesisa z oryginalnego Residenta Evila trójki. Początkowo zastanawiałem się nad oddaniem tego miejsca Nemesisowi z remake'u. Jako że jest to dużo nowsza gra i ma tak dużo lepszą grafikę, to sensownie byłoby założyć, że nowszy Nemesis jest straszniejszy, prawda? Jednak remake Residenta Evila trójki jest kompletną klapą w tym aspekcie. Oryginalny Nemesis potrafił sprawić, że momentalnie twoje spodnie zaplamiły się na brązowo. Co więcej, jestem w stanie zapewnić cię, że gdybyś w tej chwili zagrał w tę grę z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, dalej byłbyś pod wrażeniem tego nieustającego, przerażającego zagrożenia, którym jest tytułowy Nemesis. Zainfekowana wirusem typu T eksperymentalna broń biologiczna, której zadaniem jest wyeliminować wszystkich członków specjalnej grupy STARS, zaskoczy nas w wielu miejscach i gdy najmniej się tego spodziewamy. Towarzyszyć mu będzie jego utwór muzyczny, który po dziś dzień wprawia mnie w stan paniki, i arsenał broni takich jak wyrzutnia rakiet, jego zmutowane macki i co najważniejsze jego masywne ręce. I unikalna w całej oryginalnej serii umiejętność przechodzenia za nami przez drzwi, co sprawiło, że żadne miejsce nie było bezpieczne, gdy ten był w pobliżu. Numer dwa. Niewidzialny potwór, Amnesia The Dark Descent. Nie jest to właściwie boss, jako że raczej z nim nie walczymy, niemniej jednak jest to cholernie unikalne spotkanie w grze i mimo wszystko musimy go przechytrzyć i przez umknięcie mu pokonać go, więc zaliczam go mimo wszystko do tej listy. Ogromne brawa dla dewelopera Frictional Games za sprawienie, że potwór, który kompletnie nie ma żadnego modelu postaci, którym mógłby nas przestraszyć, okazał się jedną z najstraszniejszych części całej gry i jedną z najikoniczniejszych scen w grach z gatunku horroru.
Numer jeden. Pyramid Head z Silent Hilla dwa. Kreatura, która miała reprezentować chęć bycia ukaranym naszego głównego bohatera Jamesa Sunderlanda. Najwyraźniej wzięła sobie ona to do serca, bo pokarała niejednego, kto zagrał w Silent Hilla dwa. Odziany w fartuch rzeźnika z ogromną metalową piramidą na głowie, która skrywa jego twarz, i uzbrojony w wielki nóż. Powiem szczerze, że z wyglądu nie jest to najstraszniejsza rzecz związana z serią Silent Hill, ale w wykonaniu nikt nie jest tak przerażający jak on. Dźwięk powolnego targania ze sobą komicznie przerośniętego noża do dzisiaj rozbrzmiewa w koszmarach osób, które podjęły się przejścia tego niesamowicie klimatycznego horroru. Nie znalazło się tutaj twoje osobiste wytypowanie na najstraszniejszego bossa z gier komputerowych? Podziel się nim z nami w komentarzach. Zachęcam do zajrzenia na mój Twitch T V w opisie, jeżeli kiedyś chcecie zobaczyć, jak na streamie poradzę sobie z niektórymi bossami z tej listy. Na dzisiaj to już wszystko, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.